Ze mną jest Anna Bryłka, Ruch Narodowy, Konfederacja. Witam Ciebie, Aniu.
Witam serdecznie.
Prosto z Sejmu, z korytarza sejmowego, po konferencji prasowej Koła Konfederacji. Tematem tej konferencji było orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego, które jeszcze przed nami, bo dzisiaj Trybunał Konstytucyjny odniesie się do wniosku grupy posłów. Wniosek dotyczył aborcji eugenicznej. Co ewentualne stwierdzenie zgodności z konstytucją tak zwanej aborcji eugenicznej wniesie do debaty publicznej w temacie aborcji?
Zgodności to nie wniesie za wiele, za wiele zmian, natomiast jeśli faktycznie Trybunał Konstytucyjny orzeknie o niezgodności tak zwanej aborcji eugenicznej z polską konstytucją, to będzie duża zmiana dla e, polskiego porządku prawnego, ponieważ, tak jak mówiłam przed chwilą na konferencji prasowej, około tysiąca rocznie dokonywanych aborcji, tych wszystkich aborcji jest około tysiąca stu, tak? Natomiast około tysiąca tych aborcji dokonywanych jest właśnie w wyniku tak zwanej przesłanki eugenicznej, czyli przesłanki, e, która mówi o tym, że można zabić nienarodzone dziecko, jeśli jest ono chore, ma jakąś wadę i kiedy zachodzi tylko i wyłącznie podejrzenie, a nie stwierdzenie faktu, że dziecko jest chore. E, Tych aborcji dokonuje się około tysiąca rocznie, natomiast około dwieście pięćdziesiąt z nich są wynikiem, dwieście pięćdziesiąt z nich, nich to jest y, przeprowadzenie aborcji eugenicznej w wyniku podejrzenia u dziecka y, zespołu Downa. O tym też mówiłam na konferencji prasowej, w czym właśnie dzieci chore, nienarodzone są gorsze od innych nienarodzonych dzieci ale, oraz w czym nienarodzone dzieci z zespołem Downa są gorsze od innych nienarodzonych dzieci. Każde e, cywilizowane państwo prawa powinno chronić życie od poczęcia do naturalnej śmierci. I również taką prawną ochronę życia gwarantuje przecież e, polska konstytucja w artykule trzydziestym ósmym. My z niecierpliwością czekamy dzisiaj na to orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego, czekamy e, na to, jakie stanowisko w tej sprawie zajmie Trybunał Konstytucyjny. Przesłanka eugeniczna jest niezgodna z polską konstytucją, więc oczekujemy, że taki właśnie, takie będzie właśnie to orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego. No ale tu jest również wiele problemów formalnych, bo przecież musi się zebrać cała, cała izba i tak dalej, żeby orzec dzisiaj, więc zobaczymy, jak tutaj w kwestiach prawno-formalnych, ale też i politycznych rozegra się ta sprawa. No przypomnijmy jeszcze, że, że tutaj jest też silna presja ze strony środowisk lewicowych, które pod hashtagiem wyrok na kobiety właśnie działają już teraz pod Trybunałem Konstytucyjnym. Trybunał Konstytucyjny zbiera się o godzinie jedenastej, więc już w sumie wkrótce poznamy decyzję.
No właśnie, Lewica odnosi się do Do wprowadzenia ewentualnego, znaczy orzeczenia zgodności z polską konstytucją aborcji eugenicznej, mówiąc o tym, że jest to skazanie kobiet na piekło i na tortury w momencie, kiedy te kobiety będą zmuszane do oglądania swoich nowonarodzonych, konających w męczarniach dzieci.
My nie możemy odmawiać nikomu prawa do życia. Prawo do życia jest podstawowym prawem, jest prawem nadrzędnym wobec innych wszystkich praw, które są gwarantowane każdemu człowiekowi. I ja nie będę dyskutowała z tym, czy ktoś ma prawo do życia, czy nie. Każdy poczęty człowiek ma prawo do życia i tak jako my, jako państwo cywilizowane, wychowane też w cywilizacji łacińskiej, w całej spuściźnie prawa rzymskiego, powinniśmy po prostu dążyć do tego, żeby w Polsce obowiązującym prawem była pełna ochrona życia nienarodzonego i takie jest nasze stanowisko.
A jak w takim razie państwo powinno pomagać matkom, które urodzą dzieci z poważnymi wadami genetycznymi chociażby? W jaki sposób ta opieka powinna wyglądać?
Oczywiście, że każde chore narodzone dziecko powinno być otoczone troską, miłością, zarówno ze strony swoich rodziców, ale też z dużą pomocą państwa, bo nie ma wątpliwości do tego, że takie dzieci wymagają dużo większego zaangażowania w ich wychowanie. I tutaj no, oczywiście wsparcie państwa musi być również proporcjonalne do tego, jak ciężko jest niepełnosprawne dziecko chore. Natomiast, no, tak jak powiedziałam na początku, my dzisiaj mamy do czynienia z aborcją eugeniczną tylko i wyłącznie w wyniku podejrzenia choroby. Nikt tego potem nie weryfikuje, czy to dziecko było faktycznie chore, czy nie było chore. Po prostu wystarczy zwykłe podejrzenie, nawet w niewielkiej, niewielkim udziale procentowym, żeby po prostu zdecydować się na przerwanie tej ciąży.
I tyle, Anna Bryłka. Bardzo serdecznie Aniu Tobie dziękuję za ten szybki komentarz.
Dziękuję.